Siemaneczko, z tej strony Kebson. Dzisiaj idziemy do Warszawy, będziemy testować chatę Wariata. Do tego pokażę wam trochę jeszcze warszawskich atrakcji, różnych takich innych.
It's delicious.
Pierwszy pit stop na trasie. Jesteśmy około czterdzieści minut do kebaba. Zamówimy tam, pokażę wam kebab, jak to wygląda. Potem dalej będziemy ten jeść go u kolegi Łukasza. Zagramy sobie w FIFA, potem pojedziemy nad Wisłę. Generalnie Chata Wariata swego czasu na Kebsonie, jak założyłem fanpage i wrzucałem zdjęcia, było bardziej w takiej formie pisemnej, to wszystko się odbywało.
Aha.
Najbardziej polecany kebab yy, przez was, przez użytkowników. Dużo wiadomości dostawałem, jak, jaki kebab odwiedzić, Chata Wariata. Absolutny top w Warszawie. Czy pierwsze miejsce? No, dla wielu, dla wielu pewnie tak.
Zobaczymy.
Yy, jadłem już tam raz, będę jadł drugi. Yy, dzisiaj i ponagrywam i powiemy, powiemy wam, jak to smakowało, jak to wyglądało, czy było smacznie, czy było zdrowo, może nie, ale czy było po prostu najlepiej w Warszawie, bo takie, takie miano ten kebab nosi.
Mój to szmata, suki nie chcę znać. Jebać, może z kurwą jeszcze jeśli zajdzie potrzeba, a na razie to to zlewam. Jebać, czego się spodziewał, że tutaj zginę? Pu, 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 jeden rocznik skurwysynie, farszą nabijam cukinię, jeśli bit byłby cukinią. Ding dong, nie pojedziesz tą windą.
Jak poblokują filmik za tę muzykę, to kurwa nie zajebiście.
Jebać, kurwa, Adam, jebać!
Się lokal prezentuje. Ale ludzi. Dużo strasznie. No nic, będziemy czekać. Strasznie gorąco w lokalu, nie? Naklejki jakieś. Dobra, to zamawiamy zaraz i pokażemy wam, jak to wygląda. Ciemno trochę.
Tak się menu prezentuje. Pokaż, pokaż.
Ale masz sobie tutaj miejsce, co możesz usiąść.
Dobrze, dobrze. Chata Wariatta, tak jak wam mówiłem. Lokal polecany przez wielu. E, tutaj sobie. Ja wziąłem na grubym. Wielu z was polecało wariata, dużego wariata, a tu znajomi wzięli i będziemy oceniać. Tak. Jak ktoś jest zainteresowany, to pokazuję wam menu. Tak to się prezentuje.
No. Marek, masz mój ten numerek jak coś? To weź przytrzymaj, bo tam sztukę zaram jak coś.
No. Taki wariat. Znajdź nas na Facebook, zapraszamy na Facebooka. Kebson, no i tutaj tego kebaba. Też. Tylko mniej lajków tam dajcie niż. Zamówienie odebrane, tylko się nagrywa na odwrót. No ale w każdym razie tak się prezentuje. Kurwa, jak to ze trzy kilo waży. Więcej. Ciężkie jak. Dobra, jedziemy do Łukasza, to będziemy konsumować. No my już na miejscu dzisiaj w takim lokalu będziemy spożywać sobie kepsy. Chłopaki tu sobie pogrywają w FIFA trzynastkę.
A z boku piwka.
<laughs> A tutaj jest ten widoki z lokalu.
A w nocy będą ładniejsze. No, w nocy jest zajebiste.
Tak to się prezentuje.
No byłem, no to tutaj ten typ, kurwa. Pancy, kurwa.
No ale fajnie tak.
To co? Dzielim ten. Powiecie słowo o smaku kepsa. No i co?
Ja jadłem, był dobry.
Tu jest na grubym wołowina, sos ostry. trzynaście złotych bodajże. Taki kebabik. Wagowo, no fajny, fajny. Czerwony.
Kurwa, byczek taki.
Alberto, duży wariat.
Duży wariat, wołowina, sosy mieszane.
Je. A teraz ogólnie nagrywam dwu, dwóch wariatów.
A.
<laughs> Wołowina, tak? Sos mieszany.
Tak, sos mieszany. Duży jest, jest bardzo duży i...
Naprawdę, on robi wrażenie, jak to taka locha.
I robi wrażenie, na pewno się najem. <laughs>
Ty masz, Bolo, to samo co ten, co Albert. To po, ewentualnie się o smaku wypowiesz. Ty masz?
Małego wariacika.
Ale jakiś jakby in, inaczej zbudowany.
Tak?
No taki właśnie inaczej zawinięty, kurwa, niż ten wasz.
Ja to pierwszy raz jem w ogóle, wiesz.
No, znaczy...
To grillowane mięso ma, wiesz?
Gry, grillowane mięso, dobra. Za chwilę ten. Marek też ma małego wariata, tak?
Ja, ja.
Za chwilkę powiemy więcej o smaku. Pierwsze co, co mi przychodzi do y, głowy, to mięso, tak jak mówiłeś, charakterystyczne, ale chyba ma marynowane jest tam, nie? Coś mi tam mówił kiedyś.
Wiem, że grillowane jest.
Grillowane mięso. Od tego, co jest podawane zazwyczaj w kebabach jako wołowina, różni się bardzo na plus. Charakterystyczny posmak taki ym, ta wołowinka ma. Wy też wołowinkę macie?
Tak.
A kto kurczaka brał ktoś?
Chyba nie.
Ja mieszany wziąłem, ale kurczaka nie czuję jeszcze.
O, tu. Mieszany?
Będzie piekło.
Proszę bardzo, tutaj zestawik.
Ja bym tego ostrego nie zjadł.
Czerwoniutki sosik, fryteczki, suruwa.
Coś ty wziął.
Wygląda kozacko.
Sebastian? Co to jest?
Taki mały.
Mały wariat.
Zawijas.
No, jakoś się konsystencją różni dużo od tego.
Z patelenki.
Od dużego.
Zamieszany, a nie ma
Patryku, co sądzisz na temat swojego zamówienia?
No ogólnie mięso bardzo dobre. Sosik jako mieszany też taki się wydaje ostrawy troszkę. No ale ogólnie kebab na plus jest.
Ile to kosztowało ten twój?
trzynaście złotych? Żeby ci nie oszukać.
No ale to już lepiej dopłacić do dużego wariata.
Albo dychę.
Porównanie.
<laughs> Nie jestem pewien.
Porównanie. A Alberto, smak?
Yy, powiem ci tak.
To jest z frytkami ogólnie, nie?
Tak, z frytkami, to jest właśnie duży wariat. I powiem ci tak. Ym, mięso jest bardzo dobre, jest grillowane i co mi bardzo podpasowało, a sos jest mieszany, ale jest bardziej nutka jest ostrego niż wiesz, tego łagodnego, nie? Jest taki bardziej wyostrzony.
No i to... Bardzo, bardzo ładna opinia. Sebastian, yy, smak, smak, jak, jak smakuje?
Dla mnie ciut, ciutkę za ostry.
I możesz śpiewać on.
Tak?
I też się to niewygodnie je.
Nie no, nie teraz, kurwa.
Myślałem,
Tak jakby się rozwalało trochę, nie?
Ale go kurwa koniec.
myślałem, że będę gryzł, a muszę, je, a muszę jeść widelcem.
A. Tam co innego to
Łukasz i Bolo, którzy już w tym lokalu jedzą od jakiegoś czasu, bo po prostu tu mieszkają.
Stali w walce, taki taka sprawa.
Zestawik.
Jest bardzo dobre, jak zwykle.
Łukasz o smaku.
Moim zdaniem jest lepszy niż seks.
<laughs> Łukasz, Kole koledzy mi mówili.
Łukasz, nie bluźnij. Nie bluźnij.
Skąd nie wypowiadaj się o seksie. Bolek.
A już zajebisty jak zawsze.
No bo często, często je, jedzą, często jedzą chłopaki, to...
Polecam tego kebaba.
To mówię, chłopaki często jedzą, to mogą się wypowiedzieć. No jest spory, ja już czuję, że się najem. Tylko czkawka mi się włączyła. Mm, ogólnie, jeszcze tak powiem, yy, już nie będę nagrywał kolegów, tylko powiem o tym, co rozmawialiśmy przed chwilą. Ten na cienkim yy, mały wariat ogólnie, yy, którego tam kolega wcina, yy, trochę się rozwala. I to, co pisali ludzie, żeby lepiej dopłacić do dużego, dużego wariata, jest oczywiście prawdą, bo jest bardzo duży. No i koledzy też trochę narzekają, że za dużo frytek, ale jesteśmy zgodni w, w tym, że mięso jest zajebiste. Mięso jest naprawdę bardzo dobre, czuć taki posmak grilla. No i jak najbardziej na plus kebabik. Ale czy pierwsze miejsce w Warszawie? No polecam każdemu, jak jest z Warszawy, jak to oglądacie, przyjechać samemu, spróbować na Targówek. E, tak jak mówiłem, lokalna firma, lokalny kapitał wspierają swoich, pracownicy są tam niedaleko od miejsca pracy. No i polecamy spróbować samemu. Kebabik, sos ostry, naprawdę dla twardzieli.
Łukasz druga liga.
Jak lubicie ostre jedzenie, to bierzcie śmiało tutaj w tym, w chacie wariata, ostry sosik.
Olimpia Pro.
Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ostry. Język piecze.
Nie powiedziałem za dużo o tym, o yy, surówce, bo jest strasznie ostre, ciężko było ją wyczuć. No ale tak jak tu widać, jakiś ogórek, kapusta, trochę chyba, e,
Jakie mecze gramy? Normalnie
chociaż nie, to nie cebula. Ale tak jak widać podstawowa suróweczka. Kebab już, końcówka, nie mogę zjeść końcówki, bo strasznie mnie piecze. E, muszę ten, chwilę, po, chwilę poczekać i się napić coli.
Ale to nie, to może czy nie?
Po, po, po kebabiku goście sobie tutaj grają.
No przelowało bramkarza, tak? Ale...
Taka rozrywka dla naj, najbardziej zamożnych.
Nie.
Dobra, podładujemy kamerę i idziemy na miasto. Ogólnie zapraszam na Instagram Kebson sześć tysięcy i na facebook kropka com kebsonpoland. A ja sobie podładuję trochę telefon i zaraz siebie browarem podładuję. Czekamy, czekamy na ten, na towarzyszy, idziemy do sklepu.
No i co?
Potem trochę nad Wisłę. Potem clubbing.
Czemu tak ponaciskaliście główki?
Ja, ja naciskałem.
O, wow, proszę bardzo.
Nie chciałem się mówić.
Dobra, to chuj, dawajcie na wszystkie.
Znaczy Nemirow
Mówił o Nemirowie, tylko na absolucie.
On zamarzł.
Nie no.
W Warszawie może jeszcze dalej to
Nie, to coś jeszcze można pokminić jeszcze innego. Albo, albo co?
A no, wino, wino. Karol Ross. Po kebabie skazany napić się browarka. To, do czego przywykliście już na vlogu.
Zero reklamy.
<laughs> Zero reklamy na vlogu.
Dobra, idziemy po pizzę jakieś okazji.
O, może są jakieś fajne laczki.
A to są jakieś dowody masz dla niego?
Nie ma. Alkohol został zakupiony. Będziemy teraz się zbierać nad Wisłę powoli. Zrobić sobie before. Potem główna część imprezy, impreza pewnie w Lustrze. W warszawskim klubie Lustro.
Będziemy walczyć z wódeczką ogólnie.
I to będzie takie, nie powiem urozmaicenie, bo to jest cały czas na tych vlogach. Tylko no tak będzie, tak jak zawsze będzie i będzie też okej. Okay. Bolo barman.
Niedługo będzie poza kontrolą.
Bolo poza kontrolą.
Bolo poza kontrolą.
Wódeczka, before przed tym, przed y, plażą. Jak byłem na vlogu o tym Faraonie, to też piliśmy, piliśmy nad Wisłą. Także <laughs> taka ciekawostka.
Taka ciekawostka.
A jest jakiś vlog, na którym nie piłeś?
Ale nie wiem, chodzi nad Wisłą. Ej, pojadę kiedyś do jakiegoś, nie wiem, Grudziądza czy do tego, do Krakowa i też będę pił nad Wisłą. Odbija się ten...
Mówisz, pierdolisz go?
Po jedzeniu strasznie się odbija ten.
Dwa razy to szluga zajaram, ale to w sumie dwa miesiące.
Napiliśmy się kieliszka wódki i strasznie odbija się ten kebab.
Ale ty sobie zagraj.
Graj, Leszczu.
Chata Wariatta. Jakoś tak szczególnie mocno.
O chuj cię. Siema. Jest czwarta rano, kończymy powoli imprezę. Dziękuję za ten, za oglądanie mojego vloga dzisiejszego. Zachęcam do subskrybowania e, kanału na YouTubie i na dawania lajków na Facebooku. I ten. I zapraszam jeszcze na Instagram, Kebson sześć tysięcy. Pozdrawiam.